No cóż, wiemy, że właśnie to próbował zrobić 5 lat temu. Ale myślę, że jest kilka powodów, dla których kamień filozoficzny przemawiał do Lorda Voldemorta słabiej niż Horkruksy. Pomimo iż eliksir życia faktycznie przedłuża życie, trzeba go pić regularnie, przez całą wieczność, jeśli pijący chce podtrzymywać nieśmiertelność. W ten sposób Voldemort byłby całkowicie zależny od eliksiru, a gdyby ten się skończył lub został zanieczyszczony, albo gdyby ktoś ukradł kamień, wtedy Voldemort umarłby jak każdy inny człowiek. Pamiętasz, że Voldemort lubi działać sam. Sądzę, że myśl o byciu niezależnym, choćby od eliksiru, była dla niego nie do zniesienia. Oczywiście był gotów go pić, gdyby miało go to wyrwać z tego przerażającego półżycia, na które został skazany po ataku na ciebie. Ale robiłby to tylko dla odzyskania ciała. A potem, jestem przekonany, dalej polegałby na Horkruksach. Mogąc odzyskać ludzki kształt, nie potrzebowałby niczego więcej. Widzisz, już wtedy był nieśmiertelny, albo przynajmniej tak bliski nieśmiertelności, jak człowiek może być. Ale teraz, Harry, uzbrojeni w tę informację, kluczowe wspomnienie, które udało ci się dla nas zdobyć, jesteśmy bliżej sekretu pokonania Lorda Voldemorta, niż był ktokolwiek wcześniej. Sam słyszałeś, Harry, czy nie byłoby lepiej, czy nie uczyniłoby to czarodzieja silniejszym, gdyby jego dusza była w większej liczbie kawałków? No, na przykład, czy to nie 7 jest najpotężniejszą magiczną liczbą? Czy to nie 7 jest najpotężniejszą magiczną liczbą? Tak, myślę, że pomysł duszy podzielonej na 7 części bardzo by odpowiadał Voldemortowi.
Dziękuję.